Nauczyłam się jeździć, jak miałam 4 latka na rowerze już.
Pomysł Familiady Rowerowej zrodził się na bazie 3 lat, 3 edycji wyścigu Silesia Cup MTB w Chorzowie, gdzie zauważyliśmy, że bardzo dużo ludzi przyjeżdża rodzinami na wyścig. No stąd też pomysł, żeby zorganizować jakiś taki mniej profesjonalny, czy no nie wyścig, tylko wspólny przejazd honorowy, rodzinny, dodatkowo połączony z jakąś taką rywalizacją sportową dla rodzin.
Moje największe osiągnięcie to jest puchar zdobyty w Bytomiu na eliminacjach do Mistrzostw Polski.
Dzisiejsza familiada odbyła się w bardzo pięknej pogodzie. Mam nadzieję, że następna familiada odbędzie się za rok. Również będzie to koniec lata, również będzie piękna pogoda. Będzie jeszcze więcej tras, może trochę dłuższych, bo już by wypadało, żeby były dłuższe. Zapraszam wszystkich serdecznie, naprawdę warto.
No bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom, bo pierwsza edycja to jest zawsze wielki znak zapytania. Jako organizator no to nie wiedziałem, czego się możemy spodziewać, ale 50 uczestników z naprawdę różnych miast, najdalsze to było Opole, Mysłowice. No pokazuje, że możemy myśleć optymistycznie o następnej edycji. Nasz gość honorowy, którym w tym roku był pan Krzysztof Wielicki, himalaista, również no, wyraził uznanie dla pomysłu i zaprosił uczestników na rok przyszły. W związku z powyższym jako organizator również gorąco zapraszam na rok przyszły, a być może uda się jeszcze w ciągu tego roku zorganizować w innym miejscu również Familiadę rowerową. Dziękujemy firmie PZU SA za to, że mogliśmy się tutaj dzisiaj na imprezie spotkać oraz za ufundowanie nagród naszym sponsorom.
Dziękujemy za współorganizację dzisiejszemu gospodarzowi Familiady Rowerowej, Ośrodkowi Rekreacyjnemu w Morsku oraz harcerzom Hufca Siemianowice Śląskie za zorganizowanie konkurencji sportowych dla rodzin.